Witajcie, z tej strony Kuba, a to jest WWE Backstage, kolejny odcinek po wczorajszej gali RAW. Była to ostatnia czerwona tygodniówka przed Fastlane Pay-Per-View, czyli galą, która jest już w tą niedzielę. Dowiedzieliśmy się dużo i tym samym co, droga do WrestleMania w dalszym ciągu jest kontynuowana. Więc dobrze, co my tutaj na RAW mieliśmy? Przede wszystkim RAW otworzył mistrz interkontynentalny Dean Ambrose, który wypowiedział się nieco o swojej walce na gali Fastlane, że pokona Brocka Lesnara, że jak będzie trzeba, to nawet dołoży Romanowi Reignsowi, swojemu najlepszemu przyjacielowi, i tym samym spełni swe marzenie, walcząc w walce wieczoru z Triple H'em na WrestleMania o najważniejszy tytuł w tej federacji, stając się zarazem mistrzem interkontynentalnym oraz mistrzem świata wagi ciężkiej WWE jako pierwszy zawodnik w historii tego biznesu. Ale po chwili weszła do ringu Stephanie McMahon, która no niestety z przykrością poinformowała, ach kurczę, Deana Ambrose'a, że będzie na początku gali musiał bronić swojego pasa interkontynentalnego. Ale nie była to walka 1 na 1. W tej walce udział wzięło kilku zawodników i było to starcie. Uwaga! Jeszcze z takim czymś się nigdy nie spotkałem. Dean Ambrose kontra Dolph Ziggler kontra Kevin Owens kontra Stardust kontra Tyler Breeze. Jak sam Michael Cole powiedział, była to walka Fatal Five War Match. Pięciu zawodników i tym samym pierwsza osoba, która zmusi do poddania lub przypięcia jakiegokolwiek zawodnika, staje się mistrzem interkontynentalnym. I uwaga, żeby Ambrose stracił swój pas, nie musi zostać przypięty lub poddany. Walka rozpoczęła się tak szybko, jak się skończyła. Kevin Owens został nowym mistrzem interkontynentalnym. Odzyskał pas, który stracił w ubiegłym roku na ostatniej gali pay-per-view TLC. No ja wam powiem, jest to coś nieprawdopodobnego. Niezbyt dobrze, szczerze mówiąc, spodobało mi się te otwarcie RAW. Ambrose traci swój pas interkontynentalny, a wielka szkoda, ponieważ chodzą w dalszym ciągu słuchy, że dojdzie do walki na WrestleMania 32 w Teksasie pomiędzy Deanem Ambrose'em oraz Chrisem Jericho. Chciałbym z wielką chęcią obejrzeć ten pojedynek, ale tym samym najprawdopodobniej, jeżeli do tej walki dojdzie, Ambrose nie odzyska swojego pasa do czasu WrestleMania, a mistrzem będzie Kevin Owens, który co jak co na WrestleMania być może będzie nawet walczył, oczywiście z nikim innym jak z Samim Zaynem, gdzie będzie bronił tego tytułu. Opcji jest wiele, ale która okaże się prawdziwa, zobaczymy. Walka była naprawdę bardzo ciekawa, no ale Kevin Owens, no niestety, jednak wygrał ten pas interkontynentalny. Wielka szkoda, bo naprawdę mnie to zdziwiło. Niesamowita kombinacja, już kiedyś na świątecznym SmackDown ją widzieliśmy w walce trzech rywali o pas interkontynentalny. Zigzag na Deanie Ambrosie, który Po prostu wykonał w tym samym czasie swoje klasyczne Double Arm DDT, czyli Dirty Deeds, oczywiście na Stardustie, Pop-up Powerbomb na Tyleru Breezie i tym samym Kevin Owens odzyskuje swój tytuł. Ambrose wściekły na zapleczu, przekonam się, co z tego wyjdzie. Teraz tak, uwaga, na gali Fastlane dojdzie do segmentu Cutting Edge Peep Show pomiędzy Edge'em oraz Christianem i nowymi, dobra, starymi mistrzami tag team New Day. Kiedyś już widzieliśmy połączenie dwóch segmentów, zarówno Cutting Edge, jak i Peep Show na ostatnim SmackDown Raw w 2014, kiedy dyrekcja została przywrócona. New Day weszli do ringu i błyskawicznie czekała jednego członka New Day walka z Markiem Henrym. Był to Big E. Walka dwóch gigantów. No i ja sobie tak pomyślałem, gdyby Big E wygrał, byłby to niesamowity krok w jego karierze. On wyniósł Marka Henry'ego, co za siła. Mistrz tag teamowy szykował się do wykonania Big Ending, ale niestety Mark Henry chyba miał problemy z sercem czy coś takiego, sędzia doliczył do trzech, nawet nie wykonał Big Endingu Big E i chyba był to botch, nie wiem, strasznie ogólnie dziwnie to wyglądało. W każdym bądź razie nie zajarałem, sorry, nie zakapowałem, nie zajarzyłem, tak się to chyba mówi, nieważne o co chodziło w tym pierwszym segmencie. Teraz konfrontacja Div. Charlotte skonfrontowała się ze swoją przeciwniczką, która będzie chciała odebrać jej mistrzostwo Div na gali Fastlane, żoną Daniela Bryana, Brie Bellą. Tym samym, no cóż, mocno ogólnie Brie postanowiła dogadać Charlotte. Jak wiemy doskonale, ciągle jest Ric Flair przy Charlotte. Jakby nie patrzeć, gdyby nie Ric Flair, z pewnością Charlotte tego tytułu mistrzowskiego tak długo, jak w ogóle być może nawet by go nie miała. No dobra, liczyłem na Brawl i Brawl dostałem, no niestety niezbyt taki przyjazny dla Charlotte. Mistrzyni Div powalona na kolana, kilka kopnięć w klatkę piersiową Daniela Bryana, były chant yes, yes, yes i tak się to wszystko zakończyło. Ric Flair sfrustrowany, ale co trzeba zrobić w takich sytuacjach? Pomóc swojej córce. Kolejna walka, tym razem AJ Styles w akcji, AJ Styles kontra The Miz. Powiem wam tak, uwielbiam AJ Styles oglądać w ringu WWE. To nie jest to samo co w Ring of Honor, to nie jest to samo co prawda niż w TNA. Tutaj musi być bardziej ograniczony, ponieważ WWE nie chce, żeby doznał jakiejkolwiek kontuzji. No i cóż, Miz przegrywa. Pamiętamy segment Miz TV, gdzie gościem specjalnym dwa chyba już tygodnie temu był oczywiście AJ Styles. Dołożył Mizowi, a po walce przyszedł Chris Jericho. I teraz taka mała apelacja ode mnie do was. Jeżeli nie widzieliście walki pomiędzy Chrisem Jericho oraz AJ Stylesem na ostatniej gali SmackDown, no to naprawdę polecam ją obejrzeć. Niesamowita walka. Chris Jericho wygrał po raz pierwszy od kilku lat, ale nie, sorry, od roku chyba, nie wiem, w każdym bądź razie od Beast in the East. Tak, Beast in the East, tam pokonał Neville'a i to była jego pierwsza wygrana A teraz ostatnia. Więc tak to wygląda w przeciągu ostatnich kilku miesięcy od lata. Jednak dobrze, no, walka na SmackDown była naprawdę genialna, ale walki potwierdzonej pomiędzy AJ Stylesem oraz Chrisem Jericho nie ma. Na Raw, kiedy AJ Styles od razu po Royal Rumble debiutował, było to naprawdę niesamowite. Teraz ponownie Chris Jericho chyba będzie starał się pokonać AJ Stylesa i do ich walki najprawdopodobniej dojdzie na gali Fastlane, albo i nie, bo zapowiedziana ta walka nie jest, ale na SmackDown pewnie jeszcze dużo nam się wyjaśni. Jakby nie było, WrestleMania to też rozwiązania, Y2J robi fenomenalne show. Ayatollah of Rock'n'Rolla kontra fenomenalny AJ Styles, to byłoby naprawdę coś niesamowitego. <clears throat> No więc tak to właśnie wygląda. Dudley Boys tydzień temu na Raw, o czym jeszcze nie wspominałem, przeszli heel turn, tym samym zaatakowali po niesamowitej walce z użyciem stołów. Tables match był na Raw, polecam również, ciekawie się to oglądało. Sympatycznych braci Uso tym samym na Twitterze oraz na SmackDown pokazali każdemu, że jako ci źli bracia rozpoczynają solowe kariery. Nie, nie, Bubba Ray Dudley nie stanie się chyba ponownie Bullym Rayem i tym samym nie będzie D-Von w midcardzie, a Bubba wyżej, lecz to według mnie będzie następująco wyglądać. Oni będą heelami, w końcu jako heelowie być może nawet dostaną pasy mistrzowskie tag team. Jednak teraz już przechodzimy dalej. Paige powraca na Raw po kilku miesiącach nieobecności spowodowanych kontuzją. Tym samym Paige, tak jest, można wygrać jakieś bilety na WrestleMania, ale to raczej dla Polaków nie jest. Nieważne, w każdym bądź razie Paige powraca i tym samym Paige walczy z Summer Rae, byłą menadżerką Rusewa na gali Raw. <clears throat> Jeżeli chodzi ogólnie o mnie, to ja wam powiem tak. Generalnie no to Paige powraca, rzecz jasna, kto musi wygrać. Liczyłem, że Paige wygra, no ale niestety tak się nie stało. Summer Rae pokonuje Paige. Czyżby rywalizacja tych dwóch pań? Szybki small package, Paige przegrywa. Było to naprawdę spore zaskoczenie, Summer Rae wygrywa, ale wątpię, żeby coś tak naprawdę dla niej większego, że tak powiem, szykowali, gdyż Paige, no to Paige ma umiejętności, charyzmę, fani ją lubią, czego chcieć więcej. Potencjał na to, aby ponownie zostać mistrzynią Div, ale teraz powiem jeszcze coś. Pamiętam, jak chyba w 2001, drugim lub trzecim roku Maven, zwycięzca pierwszej edycji Tough Enough, wyeliminował Undertakera. Więc to nie było tak, że Maven jest promowany, to po prostu było, aha, jakiś słaby zawodnik musi wyeliminować Undertakera i tak samo było teraz. Paige przegrała, być może za niedługo będzie jeszcze bardziej wściekła, przejdzie heel turn, no kto wie, kto wie, kto wie. Choć ostatnio jak Paige powróciła, to już była heelką, że tak to powiem, w końcu była rywalizacja nawet z Charlotte, która zakończyła się tak, jak widzieliśmy to na gali TLC. Paul Heyman w ringu, panie i panowie, Paul Heyman uciął sobie krótką pogawędkę z Romanem Reignsem. Przypomniał mu, no niestety, jaki łomot czekał go na WrestleMania, kiedy to Roman Reigns wszedł 1 na 1 z bestią jako zwycięzca Royal Rumble, który chciał sukcesywnie wykorzystać swój bilet i pokonując mistrza, jednak mu się nie udało. No i cóż, Paul Heyman wie doskonale, że jego klient może wygrać, jeżeli nie interweniują w tym pojedynku. Oczywiście <clears throat> Ależ Big Boot od Bubby Raya, tutaj sobie tak patrzę na nagranie Raw, ale o tym zaraz. Lesnar wie, że może wygrać walkę, jeżeli Wyatci nie interweniują na Fastlane. Przypomnę, Ambrose, Reigns oraz chciałoby się powiedzieć Rollins, nie, Lesnar. Lesnar kontra Ambrose kontra Reigns, Triple Threat Match, zwycięzca walczy z Triple H'em na WrestleMania. Ale tylko patrzcie się, jaka to jest niesprawiedliwość. Triple H ma ten tytuł mistrzowski, jest na zapleczu zapewne Raw, a w ogóle się nie pojawia, no to jak tak ma to wszystko wyglądać, to ja po prostu dziękuję. Bo naprawdę Triple H ma tytuł, a w ogóle się z nim nie pojawia, żeby to przynajmniej w 5-minutowej walce na Raw się pojawił, a tak to nie pojawia się. Jeżeli będzie tak tak naprawdę wyglądać Raw od czasu WrestleMania, od czasu Fastlane do WrestleMania te 5 czy nawet 6 tygodniówek, no to po prostu ja dziękuję. Dobra, jakby nie było, no Reigns i Heyman wymieniali się słowami i tak dalej, było to naprawdę bardzo ciekawe. Lesnar został zapowiedziany na SmackDown, również Ambrose i Reigns zmierzą się z braćmi Dudley i tym samym bracia Dudley zaatakowali Romana Reignsa. Na pomoc przyszedł oczywiście Dean Ambrose, co doprowadziło do tego, że na SmackDown będzie tag team match. Czy niekiedy czuję się jak oglądam tag team mecze na SmackDown, jak są te całe zapowiedzi, że po prostu niekiedy Teddy Long jest tam w Creative Teamie, ale to jest tylko moje wyobrażenie. No dobra, bracia wylatują i tym samym inni bracia Reigns i Rollins przyrodni, czyli tacy po prostu, wiadomo, nie bracia biologiczni, lecz bracia, których łączy miłość do walki. Wypędzili Devona oraz Bubba Raya z ringu i przechodzimy do głównego wydarzenia na tym Raw, a właściwie takiego ogłoszenia. Już za tydzień zostanie oficjalnie, jakby to tak powiedzieć, wręczona? Nie wiem. Statuetka to się nazywa Vincent J. McMahon. Czekajcie, ja nagrywałem, jak powstał wrestling film, całą historię WWE i to był chyba ojciec lub dziadek Vince'a McMahona, obecnego prezesa WWE, więc zostanie tak naprawdę przydzielona komuś ta statuetka, czy jemu, nawet nie wiem, jakoś to w ogóle przeleciało mi przez oczy, jakby nie patrzeć, dowiemy się więcej <clears throat> rzeczy już po Fastlane.
Za tydzień na pierwszym Raw otwierającym drogę prosto do WrestleMania. Zack Ryder kontra członek grupy Social Outcast. Właśnie zawalczył z Heathem Slaterem. Przegrał Zack Ryder, wielka szkoda, ponieważ według mnie nie powinien przegrać oczywiście Zack Ryder tej walki, ale z drugiej strony Heath Slater i Zack Ryder to są gwiazdy, z których gdybym ja był pracownikiem WWE organizującym to wszystko, po prostu zrobiłbym z nich naprawdę świetne gwiazdy, no na przykład taki Heath Slater, gdyby przeszedł heel turn, jest to nawet potencjał na dobrego heela, ale nie, Zack Ryder, gdyby przeszedł heel turn, no też według mnie mogłoby się z nim coś ciekawego dziać, ale nie, po co, lepiej, żeby z Mojo walczył w NXT i nic z tego dalej nie wyszło. No trudno, Zack Ryder przegrywa i tym samym nie wiem, co będzie dalej, zobaczymy już za niedługo. Przesympatyczny segment z Goldustem na zapleczu odbył się później, kiedy szampanem polał pewną panią, która tam była z R-Truthem w jakiejś restauracji. Nie jestem wielkim zwolennikiem oczywiście tych całych walk. A my przechodzimy do Six-Man Tag Team Meczu. Neville i Lucha Dragons kontra mamy tutaj połączenie trzech zawodników: Alberto Del Rio, Rusev oraz Sheamus, czyli Liga Narodów, League of Nations. No i zgadnijcie, kto tą walkę wygrał. Oczywiście League of Nations. Tak to właśnie wyglądało. Kalisto zawalczy w walce 2 na 3 przypięcia Kick-Off Match na gali Fastlane, gdzie właśnie jego przeciwnikiem będzie nikt inny jak ponownie Alberto Del Rio. Mieliśmy promo Bookera T, jednak też za bardzo nie orientuję się, do czego ono dotyczyło. Jakby nie patrzeć, no spoko, Booker T to Booker T, legenda WWE, Hall of Famer. Przekonamy się, co za niedługo z nim wykombinują. Naomi kontra Becky Lynch. Kolejna walka pań w WWE. Becky Lynch wygrywa i Sasha Banks ją ratuje przed atakiem swoich byłych tag team partnerek z teamu Bad, Beautiful and Dangerous. No i co, Sasha Banks kontra Charlotte na WrestleMania, to by nawet mogłoby być całkiem ciekawe. Dobra, walka wieczoru. Big Show kontra Braun Strowman. Dwaj super heavyweighti, dwa potwory, jeden ring. Przed tym powiedział swoich mrocznych kilka słów Bray Wyatt do fanów na temat m.in. swoich kolejnych ofiar i tym samym doszło do bardzo krótkiej walki Brauna Strowmana z Big Showem. Walka wieczoru Brauna Strowmana, być może on naprawdę będzie walczył z Undertakerem na WrestleMania, ale najprawdopodobniej już Cena dał znak, że w najbliższych 2 tygodniach zaczyna ostro trenować i będzie ryzykował. To oznacza, że będzie chciał powrócić na czas Na WrestleMania, ale czy tak będzie, przekonamy się. Dobra, jakby nie było, mamy dyskwalifikację, Big Show atakowany przez rodzinę Wyattów, Ryback w swoim nowym stroju, w którym zadebiutował na przedostatnim SmackDown, atakuje Rowana, atakuje Harpera potężnym Big Bootem, potężnym Meat Hook Clothesline'em, wchodzi do ringu, atakuje Wyatta, atakuje również Strowmana. Po chwili przychodzi mu na pomoc nikt inny jak, uwaga, Kane! Tak jest, Kane wychodzi niczym jak potwór spod ringu i tym samym atakuje rodzinę Wyatta. Takie zakończenie mogłoby stanowić walkę nawet na WrestleMania Big Show, Kane i Ryback kontra The Wyatt Family, ale najprawdopodobniej takie zakończenie Raw będzie wstępem do ich walki na gali Fastlane. I tak się Raw zakończyło. Moja ocena 3 czwarte, czyli 75%, 7,5 na 10. Według mnie szału nie było. Po Raw jeszcze Big Show miał podcast ze Stone Coldem Steve'em Austinem. Muszę sobie go chętnie zobaczyć. Tym samym zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jakby nie było, było nawet ciekawie. Więc dobra. Szkoda, że mistrz na Raw się nie pojawił, bez te wielki minus, w końcu to Triple H, ale jak będzie prowadził rywalizację z zawodnikiem, pewnie z Romanem Reignsem, który wygra na gali Fastlane, wtedy może być naprawdę ciekawie. Dobra, ja dziękuję wam za oglądanie, dzielcie się pod filmem na dole w komentarzach swoimi opiniami po tym odcinku Raw i tym samym odcinek Backstage będzie już w niedzielę przed galą Fastlane Pay-Per-View, na którą wszyscy razem z niecierpliwością czekamy. Jeszcze raz pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!